To wreszcie nadchodzi sporo zmian i nowości, nadchodzący sezon, a w nim końcowy event, nowa mapa, karnet bojowy, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli wy chcielibyście kiedyś dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku klasycznie chciałbym was zaprosić na moją mapę, czyli oczywiście Ultimate one v jeden. W lupkę wpisujecie hexokod i tutaj tą mapę macie. Na moment jak wy ten materiał oglądacie, to możliwe, że już pojawiła się kolejna nowa aktualizacja, a my przechodzimy do nowości ze świata Fortnite, bo jak się okazuje, mamy ich naprawdę wiele. Zaczynając od pozostałych halloweenowych kolaboracji i wiadomo, że podczas tegorocznego Koszmarów Czar ogólnie dostaliśmy no mega dużo kolabów, ale jeszcze parę z nich nie zostało wydanych. Jak się okazuje, no to dosłownie na przestrzeni tygodnia większość z nich do sklepu trafi. No i generalnie no to Art the Clown z Terrifiera pojawi się dwudziestego trzeciego, Huggy Wuggy dwudziestego czwartego, Wednesday dwudziestego piątego, przy okazji no to nowy S U V dwudziestego piątego, jak i przy okazji roboty z właśnie Repo pojawią się dwudziestego szóstego. Także myślę, że mega ciekawie i wiadomo, że poza tymi skinami kolaboracyjnymi zostały jeszcze takie oryginalne, czyli na przykład nowa wersja Marigold, przy okazji Pan Mucha, oczywiście ta typiara z dynią na głowie, czy też na przykład nowy bananek. Także tutaj niestety, ale dat tych skinów nie mamy. No i przy okazji no to wyciekło też coś takiego, czyli skiny, na które możecie zakładać graffiti i albo te skiny zostały w stu procentach anulowane, albo zostaną one dodane w niedalekiej przyszłości Fortnite'a. No niestety stoi to pod znakiem zapytania, ale rzeczywiście takie coś wyciekło. Przechodząc od razu dalej, mamy dość ciekawe info dotyczące turnieju o skina Wednesday. Jak się okazuje, no to no, cały turniej nawet tematycznie miał być w środę, a finalnie został on przełożony i będzie on dokładnie w czwartek dwudziestego trzeciego października, czyli nie właśnie dnia dzisiejszego, tylko jutrzejszego. Od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej macie szansę na wygranie skina Wednesday. Tak samo, jak się okazuje, Fortnite dodał dodatkową sesję tego turnieju, która odbędzie się w sobotę. Od godziny trzynastej do piętnastej trzydzieści macie drugą szansę, oczywiście na wygranie skina Wednesday, no ale oczywiście wiadomo, że za osiem punktów dostajecie darmowe graffiti, więc wydaje mi się, że nawet dla tego graffiti warto jest chociażby spróbować ten turniej zagrać. No i przy okazji mamy też info na temat tego, że ten oto kręcący się kotek generalnie nadchodzi jako ścieżka jamowa do Fortnite'a, także naprawdę ciekawie. No i wiemy też, że Fortnite planuje zrobić kolaborację z grą, która nosi nazwę Dumb Ways to Die. No i przy okazji w całej kolaboracji mamy mieć emotkę i jakiś plecak, także naprawdę ciekawie. Niestety nie wiemy dokładnie, kiedy ta kolaboracja się pojawi.
Natomiast w tym momencie przejdziemy sobie do, wydaje mi się, że czegoś naprawdę ciekawego, czyli do tematu nadchodzącego minisezonu, ponieważ będzie to oficjalnie minisezon drugi, tym razem będzie to z Simpsonami. Jak się okazuje, no to od ostatniego materiału dostaliśmy mega dużo nowych informacji, zaczynając od tak zwanego story eventu, który przeniesie nas ogólnie do tego sezonu. No i wiemy, że albo dnia dzisiejszego, albo za dwa dni pojawi się aktualizacja, która wprowadzi nam rzeczy dotyczące tego story eventu, mimo tego, że już znamy mniej, mniej więcej to, ile ten event będzie ważył. Wiemy, że całość będzie łącznie ważyła jeden gigabajt i właśnie taki pre-event będzie ważył sto pięćdziesiąt mega, a główny event będzie ważył około osiemset mega. No i przy okazji na samym końcu wydarzenia właśnie będzie Kang i Kodos, czyli do ta lotnia, która przy okazji będzie do pozyskania za darmo, najprawdopodobniej za udział w całym takowym wydarzeniu. Natomiast, moi drodzy, jak się okazuje, no to takie podbudowanie pod to wydarzenie będzie wyświetlane na telewizorach i będzie właśnie yy, coś wyświetlane na telewizorach, co jest chwilowo nieznane. Także no całe to mini wydarzenie wydaje mi się, że jest ciekawe i w sumie nie do końca takie mini, bo tutaj macie porównanie z niektórymi innymi eventami, ile na przykład takowe ważyły. Także w sumie no to jeden gigabajt w porównaniu do tego, że na przykład Galactus ważył pięćset mega, czy też event Big Bang, który ważył właśnie prawie dwa giga, no to naprawdę ciekawie. Zobaczymy, co tam dokładnie będzie, bo może to być akurat mega, mega ciekawe i ja osobiście jestem ciekawy też, jak w ogóle zostaniemy przeniesieni do całego tego sezonu Simpsonowego, ale wiadomo, że nie samymi eventami człowiek żyje, ponieważ przechodząc od razu dalej, mamy informację na temat mapy. W ostatnim filmie mówiłem wam, że mapa jest potwierdzona na to, że będzie to w sumie w stu procentach Springfield, czyli oczywiście, do, że tak powiem, miasto z Simpsonów. No i w sumie to będzie cała nowa mapa i jak się okazuje, ma ona posiadać coś takiego jak cel shading, czyli no generalnie takie, można by powiedzieć, że animowane spojrzenie na całą mapę. No i generalnie no likerzy napisali, że ta mapa ma być w stu procentach właśnie cel shadowana, także czy ciekawie, czy nie, to tutaj akurat zostawiam już tylko i wyłącznie wam do opinii. Przechodząc od razu dalej, mamy to, że między innymi w karnecie LEGO mamy dostać Simpsonów, także dosłownie będziemy mieli tylko i wyłącznie samych Simpsonów. No i przy okazji w, moi drodzy, właśnie karnecie bojowym i ogólnie w nadchodzącym sezonie mają się pojawić jakieś mashupy skinów, czyli takie remiksy. Najprawdopodobniej nie będzie to w karnecie bojowym, ale możemy się spodziewać tego, że gdzieś w sklepie jakieś mashupy się pojawią. Kto wie, może w karnecie jeden na przykład mashup się pojawi, w sensie taki remiksik skinów, czyli połączenie Simpsona z jakimś skinem z Fortnite'a. No, będzie to definitywnie wyglądało ciekawie.
No i przy okazji dostaliśmy też potwierdzenie na temat jednego ze skinów. Jak się okazuje, no to Ned Flanders nadchodzi do nadchodzącego sezonu z Simpsonami. No i nie wiemy, czy będzie on w karnecie, czy może jednak niekoniecznie. No ale wiadomo, że na przykład takie kultowe postacie jak chociażby Homer Simpson też na przykład się pojawią, to jest raczej pewne. Czy w karnecie też nie mam pojęcia, no ale no możemy być pewni, że raczej karnet <laughs> będzie w motywie Simpsonów, a nie w właśnie połączeniu skinów, bo no byłoby to niezbyt ciekawe. No i co? Tak naprawdę jeśli chodzi o ten nadchodzący sezon, to mapa będzie mniej więcej wyglądała tak, będzie ona miała cel shading, no i karnet będzie Simpsonowy, także no naprawdę ciekawie. Przy okazji zostaniemy tam przeniesieni poprzez jakieś i, wydarzenie, gdzie będzie również Kang i Kodos, także czekamy na jeszcze więcej info, bo wiadomo, że takowe będzie nadchodziło tylko i wyłącznie więcej z każdym następnym dniem, także jak będziemy mieli nowe informacje na temat nadchodzącego mini sezonu drugiego z Simpsonami, to od razu was o tym poinformuję, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawiajcie tu łapeczki do góry. Oczywiście jak będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, możecie je zrobić z kodzikiem hexokod. No, mam nadzieję, że takowy kodzik wpisany macie. No i zapraszam was też na Ultimate one v jeden, oczywiście w lupkę wpisujecie hexokod i tutaj macie mapę. Już y, niedługo będzie nowy update, z tego co wiem, to chyba nawet jak wy to oglądacie, to już jest dostępny, a jak nie, to będzie zaraz. No i to tyle, trzymajcie się, ja byłem hexo i... A, jak obejrzeliście ten film do końca, w komentarzu możecie napisać, czy czekacie na sezon z Simpsonami, czy może jednak niekoniecznie. No takie ogólne nastawienie do tego nadchodzącego sezonu. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!